No siema. Ym, przepraszam z góry za to, że nie było dawno odcineczka. Ale było to spowodowane tym, że yy, mamy remont garażu i nie miałem czasu po prostu. No. I też od razu przepraszam za ten syf, nie patrzcie na to, tam stoi basen, jeszcze nie ma wody w nim, ale jest ogólnie syf, bo jak mówiłem, jest remont garażu. No, to, to będzie taki odcineczek króciutki, informacyjny. Dałem przy okazji mieść. No, a więc nie było odcineczków, bo po pierwsze nie miałem co nagrywać, po drugie nie miałem czasu. No. I pierwsza informacja jest taka, że przedwczoraj bodajże wyrzuciłem wszędzie obornik, jest czyściutko. I teraz tylko czekać, aż klatka zostanie przeniesiona. Tutaj Stefanek, przyjdziemy do niego. Pokażę wam też zaraz te młode, jak już wyrosły. I zastanawiam się nad tym, czy, czy już ich nie rozstawić, żeby siedziały same. Jak przyjdzie ta, ta klatka, żeby do tych górnych komór ich nie wsadzić po jednej sztuce. I by sobie siedziały. No tak, tutaj jest sianko, rozsypuję on, bo zabrakło mi siana. I teraz daję tu kiedyś taki sobie zebrałem worek z kosiarki. Z kosiarki zebrane. Ale już niedługo będę miał. Stefanek już się fajnie wyrobił. Fajne ucho. Główka się już mu fajna robi. I ma fajną budowę, fajną sierść. No. To u Stefanka nic się zmieniło. A, i już e, stwierdziłem, że będę robił tak, że będę podawał tydzień zakwaszacz przez tydzień. I przy, później przez tydzień o ten multiwitaminer. I później tydzień przerwy e, bez żadnych witamin ani zakwaszacza. I tak, dzisiaj podałem ostatni dzień multiwitaminer. Wszystkie króliki. Dobra, idziemy do tych. Nie wiem, czy na ostatnim odcinku już maluszki biegały, ale już wszystkie zostały. Yy, Wszystkie sobie chodzą. Zabrałem już im wykotnik. O, widać, tutaj sobie jedzą. O, możecie pisać w komentarzach nazwę do tego króliczka. Mi się wydaje, że to będzie samiczka. No. I ogólnie to jest fajnie. Jeszcze samicy sierść się do końca jeszcze nie, nie poprawiła. Jeszcze ma słabą sierść. No, ten jest taki fajny.
Eleganckie są. Szkoda, że wszystkie czarne. Zamykamy. Sprawdzimy, jak tam glony. Nie no, pudełko już czyste. Tutaj. Stąd odpadła mi jedna sztuka. O, taka właśnie. Identyczna. Bo była po prostu taka najsłabsza. Malutka. Ona była chyba o połowę nawet mniejsza. I coś słabo przebierała na masie, a później coś do oka jeszcze wpadło i ropiało. I przychodzi, przyszło następnego dnia, a to już nie, już sobie leżał na środku. Ta samica już się oswoiła się do mnie, ale znowu się zaczęła agresywna być. A no widzicie, maluszki jakie do głaskania idą. Tu jest ich teraz osiem, tam jest dziewięć, tak jak było. No i tu mam w planie powsadzać te trzy samiczki. No. I króliczki mają wszystkie. W sumie chyba miesiąc mają już tak. I są bardzo rozbrykane, ale widać, że te są o ile większe od tych. No spójrzcie na te, a na te. Jest spora różnica. No, postawię sobie tutaj na trawce. Dzisiaj jeszcze nie zostały zieleninki, ponieważ jest mokro. No jest różnica pomiędzy. Ale nie jedźcie tego, bo jest mokra trawa. Chodź, maluszku. Ale są grubiutkie, jest to ciężkie. No, to informacja jest taka jedna, że już na dniach najprawdopodobniej będzie klatka przeniesiona. No, zabiorę ucho. No i piszcie w komentarzach, jakie chcecie odcinki. Mm, bo nie wiem, co nagrywać też. No i to było na tyle. Cześć.